Hejo, witam Was serdecznie, zapraszam Was na obiecany zdrowy kręgosłup na dworze. Zaczniemy dzisiaj od oddechu, bo prawidłowy oddech to prawidłowe napięcie mięśni brzucha, prawidłowa postawa ciała i prawidłowe ustawienie kręgosłupa. Także połóżcie sobie dłonie na dolnych żebrach i chcecie poprowadzić oddech, 10 oddechów do dolnych żeber. Chcecie, żeby wasze dłonie pod wpływem wdechu czuły, jak żebra napierają na boki. Jednocześnie klatka piersiowa rozszerza się w zakresie 3D. Chcecie czuć, że tutaj pracuje z przodu przepona i że czujecie swój oddech też z tyłu pleców. Także trzymacie sobie dłonie na dolnych żebrach i możecie sobie zamknąć oczy, weźcie spokojny wdech. Staracie się ograniczyć oddech u góry klatki piersiowej i zejść w dolne rejony żeber. I z wdechem klatka piersiowa zwiększa objętość, z wydechem schodzi się do środka. Weźcie jeszcze jeden spokojny wdech w ten sposób. I spokojny wydech. I pomału. Otwórzcie oczy, jeśli były zamknięte. Stańcie sobie ze stopami na szerokość bioder i postarajcie się rozstawić paluszki stóp tak, żeby były jak najszerzej na macie. Tak jakbyście mieli takie separatory między poszczególnymi palcami. I trzymając aktywnie stopy na macie, z wdechem unieście ręce w górę. Spójrzcie za dłońmi. Z wydechem puśćcie ręce w dół. I wdech, unieście ręce.
Wydech, opuśćcie ręce. Wdech ostatni raz w ten sposób. I wydech, opuśćcie ręce. Dodamy wejście na palce, wdech. Stańcie na palcach, unieście ręce. Wydech, opuśćcie ręce. Wdech. Wydech. Wdech, ostatni raz w ten sposób. I wydech. Stańcie szerzej, palce dajcie lekko na zewnątrz. Wdech, góra i wydech, dół. Wdech, wydech. Schodzicie na dół, zginając nogi w kolanach. Ręce robią taki swing na dole. I wdech do góry. I wydech do dołu. Wdech i wydech. Wdech ostatni raz. I wydech. Postawcie stopy ponownie do przodu, tak żeby palce stóp patrzyły do przodu, ale jednocześnie nogi zostają szerzej, tak jak przed chwilą, do tego przysiadu. I z wydechem przechodzicie sobie piętą w kierunku pośladka, a dłonie kierujecie do tyłu. Możecie dłonie mieć w pięści, możecie dłonie mieć z otwartymi palcami dłoni. Przechodzimy sobie. Pięta idzie do pośladka, ręce idą od przodu do tyłu i mamy głośny wydech przy przeniesieniu rąk w tył. Mocno ściągacie łopatki i klepiecie piętami o pośladki. Rym przypadkowy. Przejdziemy sobie do skrętów. Płynnie odstawiacie obie nogi i skręcając stopę raz prawą do przodu, kiedy prawą ręką wyciągacie, przepraszam, prawą do środka, jak prawą ręką wyciągacie się w lewą stronę i lewa ręka, tak jakbyście chcieli kogoś uderzyć z lewej i z prawej, albo po prostu, no wyobraźcie sobie, jak nie chcecie o uderzeniach, to wyobraźcie sobie, że coś sięgacie i tutaj również wydech, sięgnięcie, wydech, sięgnięcie. Dynamikę zostawiam Wam. Jeśli ciężko Wam na przykład podążać wzrokiem za dłońmi, bo zaczyna Wam kręcić się w głowie, możecie patrzeć cały czas przed siebie, nie ma problemu. Albo na przykład na podłogę przed sobą. Jeśli możecie, patrzycie za rękoma. Skręty były, przejdziemy sobie do boków ciała, też przejdziemy płynnie, stopy cały czas na tej samej szerokości i prawa ręka wyciąga prawy bok. Takie ćwiczenie trochę à la Jane Fonda, ale chodzi nam o rozbudzenie ciała i kiedy wyciągacie prawą rękę, stajecie na palcach prawej stopy, a kiedy wyciągacie lewą, to stajecie na palcach lewej. I tutaj prowadzicie sobie już oddech spokojnie.
Jeszcze chwilę. Po razie na stronę. Raz i dwa. Zatrzymujecie się w centrum. Kiedy zatrzymacie się w centrum, mam nadzieję, że czujecie, że ciało się chociaż odrobinę rozgrzało. I kiedy się ustawicie już w centrum, postawcie stopy ponownie na szerokość bioder, już żeby nie było aż tak bardzo szeroko, tylko żeby bezpośrednio pięta znalazła się pod biodrem. Przechylając miednicę do przodu, pochylcie się, zostawiając możecie nogi zgięte w kolanach. Ważne jest to, żeby zachować prosty kręgosłup. Lekko napinacie mięśnie brzucha. Chcecie po prostu, żeby brzuch nie wisiał, nie spadał do dołu i chcecie zastosować dokładnie ten sam oddech, który pojawiał się na początku, kiedy trzymaliśmy sobie te dłonie na dolnych żebrach. I będziemy wykonywać ćwiczenie w ten sposób. Najpierw puszczacie ręce wzdłuż tak jakby swoich barków do dołu, tak żeby one były na wysokości barków. Broda jest cofnięta, jest przedłużeniem, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I z wdechem wyciągacie ręce wzdłuż uszu, wydech dół. Wdech, ręce na boki. Wydech, dłonie na dół. Wdech, ręce wzdłuż uszu. Starajcie się nie robić takiego wyciągnięcia ręce wzdłuż uszu, żeby się bujnąć. Chodzi o to, żeby ręce pracowały spokojnie. Ręce na dół. Wdech, ręce wzdłuż uszu. Nie pomagając sobie takim momentum wyrzucaniem rąk. Wdech na boki i wydech na dół. Z wdechem. Podnieście się do góry. Kiedy podniesiecie się do góry, schowajcie sobie brodę, puśćcie ręce i zwincie się w dół. Puśćcie luźno głowę. Puśćcie luźno ręce. I z kolejnym wdechem od miednicy podnieście się w górę. Ostatnia podniesie się głowa i z wydechem ponownie zawincie się w dół. I z wdechem się podnieście. I kiedy się podniesiecie, przejdziemy sobie stąd do klęku podpartego. I w klęku podpartym chciałabym, żebyście najpierw ustawili sobie dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i kiedy to się zadzieje, z wdechem. Puśćcie dolne plecy, spójrzcie przed siebie, zróbcie pozycję krowy, z wydechem zróbcie pozycję kota, odepchnijcie się z dłoni. Wdech, plecy wklęsłe. Wydech zaokrąglony.
Wdech, jeszcze raz wklęsłe i wydech. Ostatni raz zaokrąglony. Przejdźcie na chwilę do pozycji dziecka, wyciągając ręce do przodu, puśćcie głowę, opuśćcie klatkę piersiową. Z kolejnym swoim wdechem ponownie wróćcie sobie do klęku podpartego. Dajcie sobie lewą nogę do boku, tak żeby lewa pięta znalazła się w linii z waszym prawym kolanem. Prawą dłoń zostawiacie w klęku podpartym, tak jak była, i prawa dłoń jest w linii z prawym kolanem. Z wdechem unieście lewą rękę, spójrzcie za lewą dłonią i z wydechem lewą rękę schowajcie pod prawą, spójrzcie w prawo, nie zginajcie prawego łokcia. Wdech, unieście lewą rękę. Wydech, na dół. Wdech, lewa ręka w górę, spójrzcie za dłonią, wydech, lewa ręka na dół. Wdech, ostatni raz, lewa ręka do góry i wydech, lewa ręka na dół. Odstawcie swoją lewą stopę, lewe kolano do klęku i dajcie prawą nogę w bok, odstawcie na krawędzi na wysokości lewego kolana. Z wydechem unieście prawą dłoń w górę, spójrzcie za prawą i wydech. Prawa ręka chowa się pod lewą, patrzycie się w lewo. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przedostatni raz. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech, ręka w górę i wydech, dłoń na matę, kolano do podporu. Kiedy kolano znajdzie się w podporze, zadrżyjcie palce. Przejdźcie do psa z głową do dołu. Z pozycji psa z głową do dołu, z kolejnym swoim wdechem przejdziemy sobie bezpośrednio do psa z głową do góry, ale z zadartymi palcami, nie odkładając kolan i ud na matę. Wydech, pies do dołu. Wdech, pies do góry. Wydech, pies do dołu. Wdech, pies do góry. Troszeczkę delikatniejsza wersja dla kręgosłupa, cały czas kontynuujemy ćwiczenie, to będzie dokładnie to samo, tylko zamiast psa z głową do dołu przechodzimy sobie z pozycji dziecka do pozycji kobry.
I robimy dokładnie w ten sam sposób. Wydech. Ostatni raz pies z głową do dołu i wdech. Unieście prawą nogę do góry. Wydech, prawa noga. Prawe kolano idzie do prawego łokcia. Wdech, prawa noga idzie w górę. Wydech, prawa noga idzie, prawe kolano do prawego łokcia. Wdech, noga w górę. Wydech, łokieć. Wdech w górę i wydech, prawa noga do przodu. Zróbcie duży krok. Odłóżcie lewe kolano na matę. Ustawcie się w wykroku, przestawiając prawą stopę do przodu, ale w wykroku. Chciałabym, żebyście najpierw zwrócili uwagę na miednicę, czyli zamiast wypadać brzuchem, miednicą do przodu na udo i wisieć w tej pozycji, podnieście się troszeczkę, wycofajcie się. Wycofajcie się i zanim opadniecie, podwińcie miednicę, tak jakbyście chcieli ją przechylić do tyłu. I teraz, kiedy miednica stanie się w takim, ustawi się neutralnie, to powinniście poczuć wyraźne rozciągnięcie, takie czucie rozciągania przodu swojego lewego uda i biodra. Do tego napinamy pośladki, tak żeby właśnie nie wisieć w tej pozycji i dopiero trzymając, kontrolując tutaj miednicę, opadamy sobie na dół, tyle ile czujemy, że możemy i dodajemy splecione dłonie, opieramy się dłońmi o kolano i wciskamy kolano, jakbyśmy chcieli wcisnąć pięty w matę i wypchnąć kolano troszeczkę do przodu. Jeśli się da, kontynuujemy oddech z początku praktyki. Jeśli się nie da, to się staramy. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. Z wdechem unieście ręce. Z wydechem opuśćcie dłonie. Wdech, unieście kolano nogi z tyłu i wydech. Przejdźcie sobie do psa z głową do dołu. Jak znajdziecie się w psie z głową do dołu, z wdechem od razu unieście swoją lewą nogę w górę. Z wydechem lewe kolano skierujcie do lewego łokcia. Wdech i wydech. Wdech góra Wydech. Łokieć. Wdech. Przedostatni raz. Wydech. Wdech. I wydech. Stopa idzie sobie do przodu maty. Otwórzcie prawe kolano. Wycofajcie ciężar ciała na chwilę. Ustawcie dobrze miednicę, trzymając miednicę, kontrolę brzucha przez oddech i napięcie pośladków. Wysuwacie się tyle, ile czujecie, że możecie, do dołu, po czym splatacie dłonie. Opieracie o kolano z przodu, wciskając je w dół i do przodu. 5 spokojnych oddechów tutaj. Z kolejnym swoim wdechem unieście dłonie w górę. Z wydechem przenieście dłonie do maty, ale tym razem niech dłonie znajdą się w środku, a stopą powędrujcie lekko na zewnątrz. I kiedy stopa znajdzie się na zewnątrz, podnieście kolano nogi z tyłu. Dostawcie stopę na początek maty i usiądźcie w malasanie, w jogicznym przysiadzie. Łokcie włóżcie między kolana i sprawdźcie, czy kolana nie wpadają do środka, kiedy wyciągacie ręce do przodu. Jeśli tak się dzieje, to aktywujemy pośladki i pomimo tego, że łokcie pozwalają nam wejść w tą pozycję głębiej i ją tak jakby zrobić taką klamrę, żebyśmy mogli w tej pozycji bardziej odpocząć, to mimo wszystko staramy się zachować te pośladki aktywne. Jeśli czujecie, że ta pozycja nie jest dzisiaj dla Was, weźcie sobie kostki pod pośladki, wałek albo poduszkę, tak żeby po prostu na czymś usiąść. I zostańcie. Z kolejnym swoim wdechem przejdźcie sobie dłońmi w górę i kiedy dłońmi znajdziecie się w górze, to teraz przenieście swoją prawą rękę, tak żeby prawa ręka opadła i oparła się o wnętrze waszego prawego kolana, a lewa ręka idzie sobie po skosie, jest przedłużeniem tej prawej, patrzycie sobie za lewą ręką.
Wdech, ręce wracają do góry, nie zginacie tutaj łokci. I wydech. Przechodzicie lewą ręką na lewą stronę i patrzycie za prawą. Prawa jest przedłużeniem lewej. Macie po prostu ręce po przekątnej. I wdech. Unieście ręce w górę. Wydech. Przejdźcie do tyłu. Usiądźcie i przejdźcie do pozycji łodzi od razu. Ja się tylko przesunę szybciutko bardziej na środek. Jeśli ktoś siedział na kostkach, to oczywiście schodzi sobie z kostek i dopiero wtedy schodzi do pozycji łodzi. Znowu rym przypadkowy. Zostajemy sobie na razie ze zgiętymi nogami w kolanach, palce stóp obciągnięte, łopatki ściągnięte, wnętrza dłoni patrzą w kierunku łydek. Jeszcze 3, 2, 1. Opuśćcie swoją lewą nogę na dół. Prawą zostawcie w górze, ale lewej pięty nie odkładajcie jeszcze ciężarem ciała i zostańcie. 4, 3, 2, 1. Wróćcie kolanem. 4, 3, 2, 1. Opuśćcie prawą piętę, ale nie odkładajcie nogi. Stopa na dole. Flex może być albo point, obojętne. 4, 3, 2, 1. Albo powrót do kolan zgiętych w łodzi, albo obie nogi proste. 4, 3, przepraszam, <laughs> 2, 1. Ja mam z obciążeniem. Zegnijcie nogi, opuśćcie lewą nogę już tak całkiem i przełóżcie przez lewą nogę swoją prawą, tak żeby prawa stopa znalazła się po zewnętrznej stronie lewej nogi. Natomiast lewa pięta, żeby znalazła się przy prawym pośladku. Nie siadacie na tej pięcie, ona jest po prostu blisko pośladka. I teraz wydłużając kręgosłup, obejmujecie swoją lewą ręką prawe kolano, to które macie u góry. Prawa ręka natomiast przechodzi sobie do tyłu i staracie się nie przenosić na nią dużego ciężaru ciała. Patrzycie się za prawą ręką do tyłu. Jeśli się da, jeśli nie, spójrzcie po prostu w bok.
Nie opieramy się na prawej dłoni, ona jest tylko po to, żeby nas dokręcić w tej pozycji. Weźcie jeszcze jeden spokojny wdech i długi, spokojny wydech. I z tym wydechem wróćcie do naszej pozycji łodzi, ale dosłownie już tylko na chwilkę i z łodzi opuśćcie swoją prawą nogę, przez prawą nogę przenieście lewą. Natomiast prawą stopę dajcie sobie, tak żeby znalazła się przy waszym lewym pośladku tym razem. Obejmijcie swoją prawą ręką lewe kolano, lewe udo i przejdźcie ręką lewą do tyłu. Zostańcie w pozycji. Wdech, wyciągacie czubek głowy w kierunku sufitu. Wydech, pogłębiacie skręt. Jeszcze jeden spokojny wdech. I z wydechem wracacie sobie do środka. Postawcie kolana przed sobą, stopy przed sobą i z wdechem, trzymając się za kolana. Spójrzcie do góry, przyciągając się do kolan. Spójrzcie do sufitu albo w niebo, jeśli praktykujecie na dworze. I z wydechem zaokrąglając plecy, pomału, kręg po kręgu, kładziecie się na macie. Kiedy się położycie, ja się muszę poprawić, jak wylądowaliście za matą tak jak ja, to się poprawcie. Kiedy się położycie, postawcie sobie stopy na szerokość bioder i chcecie podwinąć swoją miednicę, ustawić ręce wzdłuż ciała, pośladki delikatnie napięte i z wdechem podnosicie biodra do góry, zaczynając od miednicy i z wydechem kręg po kręgu wracacie, nie odwijając miednicy na samym dole. Jak tylko dotkniecie dolnymi plecami, ponownie wracacie do góry. Aktywnie odpychacie się z pięt, kolana nie rozjeżdżają się na zewnątrz, brzuch aktywny, pośladki aktywne. Wydech na dół. Wdech do góry. Wydech na dół. I wdech. Unieście obie nogi do góry. Oprzyjcie dłonie o swoje kolana. Napieracie dłońmi na kolana, pięty wypychacie flex. I teraz lewa dłoń cały czas napiera porządnie na lewą nogę, a lewa noga napiera na lewą rękę, a w tym samym czasie prawa opada na dół. Wdech góra, prawa napiera na prawą i lewa opada na dół. Wdech góra, wydech, prawa opada.
Wdech, wydech, lewa. Wdech, wydech, prawa. Wdech i wydech, lewa. Wdech, wydech. Opuśćcie pięty do pośladków. Obejmijcie kolana, pokołyszcie się na boki. Spójrzcie sobie w prawo i w lewo. Na sam koniec rozluźnimy się w skrętach. Zostawcie sobie prawe kolano przy sobie, lewą nogę odłóżcie prostą na matę i lewą ręką prawe kolano przeciągnijcie na lewą stronę. Jeśli stopa, kolano, łydka nie opierają się o podłogę czy o matę, możecie sobie ją albo podeprzeć przez kostkę, wałek czy poduszkę, albo jeśli nie macie, to możecie sobie po prostu zaczepić stopę prawą o lewe udo. Patrzycie albo do góry, albo za swoją prawą ręką w prawo. Wdech, wróćcie kolanem prawym do środka. Wdech, dołączcie oba kolana do siebie, zostawcie lewy wdech i płynnie z wydechem lewe kolano na prawą stronę, patrzycie się za lewą ręką albo w górę. Zwróćcie uwagę, aby bark i łopatka lewej ręki miały kontakt z podłożem. Wróćcie do centrum z wdechem. Z wdechem przyciągnijcie kolana do siebie. Kiedy przyciągniecie kolana do siebie, chwyćcie się za duże palce, kostki albo pod kolanami i zróbcie sobie pozycję szczęśliwego dziecka, kierując pięty do góry, trzymając przyklejone dolne plecy do maty, pobujajcie się na boki. Prawa, lewa strona.
Jeśli wolicie tą pozycję w wersji bardziej statycznej, no to oczywiście śmiało możecie sobie ją wykonać statycznie i nie bujać się na boki. I pomału opuśćcie pięty, zatrzymajcie się i przez kołyskę przejdźcie sobie do siedzenia i kiedy usiądziecie. Dziękuję Wam bardzo za to, że mogliśmy się wspólnie poruszać naszymi kręgosłupami, trochę je wzmocnić od środka w tych pięknych okolicznościach przyrody. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmie. Bye! Czemu ty jesteś takim wstręciuchem, co? Czemu jesteś wstręciuchem? Czemu jesteś wstręciuchem? I tam chyba Karmel przyszedł do George'a, wiesz? Muffin. Chyba Karmel przyszedł. Tam do George'a, wiesz? Zobacz, Muffin. Hej, tam jest George z Karmelem. Muffin.